Witam Państwa w programie Gość Życia. Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Rafał Rozpara, burmistrz miasta i gminy Jadów. Witam pana burmistrza.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, okres przedświąteczny to taki okres, kiedy więcej myślimy o bliskich, o bliźnich, o, o, o osobach potrzebujących i tu patrząc na działania w pańskiej gminie, zauważyliśmy kilka takich zmian prospołecznych, zarządczych nawet, bo jest nowa dyrektor chociażby Ośrodka Pomocy Społecznej. Czy w związku z tym będą też jakieś nowe działania, akcje, styl pracy się zmieni, czy, czy zostaje po staremu?
Mhm. Hmm. No, styl pracy na pewno się zmieni, bo wiadomo, że nowa osoba przychodzi i, i będzie chciała wprowadzić pewne swoje zmiany, tak przynajmniej jak zapowiada i jak mi przekazywała.
<laughs> Mhm.
Natomiast na pewno chcielibyśmy na poważnie podejść do kwestii Centrum Usług Społecznych, żeby połączyć działania, które gmina Jadów już podejmuje, z takimi, które jeszcze byśmy chcieli wejść, też wykorzystując premię społeczną, na którą można korzystać, można składać wnioski o różne dofinansowania, czy to asystentek, czy to opiekunek, czy też innej formy pomocy.
Mhm.
No i też w ogóle jakby, żeby te wszystkie działania, które teraz są rozproszone w różnych miejscach, żeby właśnie to, to Centrum Usług Społecznych gromadziło, przekazywało też, no bo wiadomo, mamy osób coraz więcej starszych w gminie Jadów i przybywać ich będzie, bo to jest taki trend, że może u nas już się zatrzymało, gmina się nie, nie zmniejsza, ale nie dzięki temu, że się dzieci rodzą, tylko dzięki temu, że się sprowadzają osoby starsze na emeryturę, tak, nowe osoby, które, które chcą tu spędzić ten swój czas emerytury, powiedzmy tych dwudziestu do dwudziestu pięciu lat.
Mhm. Mhm. Nowe, tak? Nowi mieszkańcy. Mhm.
No ale to stawia pewne wyzwania przed nami i musimy na to się pogodzić.
No nie ukrywajmy, gmina jest gminą rozległą, niezbyt, niezbyt gęsto zaludnioną.
Może nie jest tak rozległa. <laughs> W porównaniu na przykład z takim Łochowem, no to my mamy tam sto szesnaście kilometrów kwadratowych, to nie ma jakiś tam może...
<laughs> Aha. Mhm. No ale na osobę ile przypada?
Oj, nie chcę oszukać, nie wiem.
No właśnie, więc, więc myślę, że tutaj, tutaj ta gęstość zaludnienia.
Nie wiem, ale no mamy siedem siedemset, siedem i pół tysiąca powiedzmy e, mieszkańców.
Mhm.
Tam realnie mieszka oczywiście więcej, no bo e, część działek letniskowych ludzie zamieszkują, a się nie meldują.
Mhm. Mhm.
Przecież u nas te no, nie są zameldowani.
Czyli dotyczy Was ten problem, co i Podwarszawia, że mieszkańcy są, ale podatki idą gdzie indziej, tak?
To na pewno tak, to jest na sto procent.
Czyli przy okazji namawiamy, zachęcamy, bo niebawem będziemy te podatki znowu rozliczać, żeby jednak pomyśleć.
Znaczy jest to pozytywny trend u nas, bo mamy takie swoje jadowskie becikowe, żeśmy wprowadzili od tego roku i rzeczywiście ci, którzy chcą dostać na to swoje dziecko, to becikowe, przychodzą, meldują się, zgłaszają się do śmieci.
Mhm.
No i trend, trend rzeczywiście jest, bo nawet dzieci, to nie tylko teraz urodzone, tylko które ileś tam już wcześniej zamieszkiwały, też, też zgłaszają po prostu do nas, więc tych mieszkańców mamy więcej, no ale jednak w skali ogólnej takiej, no to widzimy negatywną tendencję, jeżeli chodzi o liczbę dzieci.
Mhm. Mhm.
A mówię, a liczba mieszkańców może jeszcze nie to, że tam bardzo przybywa, ale się już nie zmniejsza.
Mhm.
To jest plus minus jedna, tak, zatrzymało się, tak, i, i, i raczej będzie szybko ubywało.
Czyli jest pozytyw, pozytywna informacja. Mhm. No bo był, był taki okres, że było to trochę niepokojące.
Tak, szybko ubywało.
Panie burmistrzu, dużo się mówi o bezpieczeństwie, my też już nieraz o tym bezpieczeństwie rozmawialiśmy i no zawsze cieszą mnie takie informacje, że nasze gminy w powiecie otrzymują wsparcie na doposażenie. Tutaj no samochody to jest taka rzecz normalna, że wszystkie O S P się o samochody starają i u Was też coś przybywa, ale pojawiły się takie dwie informacje, termowizja i przyczepa na łódź. To, to już nie dotyczy wszystkich gmin. Po co Wam ta przyczepa na łódź chociażby?
No nie, tak. Przyczepa jest po to, że no łódź mieliśmy od dłuższego czasu, ale był problem z jej transportem, takim normalnym, drogowym, więc zakupiliśmy też z dotacji powiatu wołomińskiego i naszej tą łódź, znaczy tą przyczepę do, do transportu łodzi.
Mhm.
Oczywiście to między innymi dlatego, że jest liwiec, ale liwiec no może mniej tak naprawdę w okresie zimowym, e, gdzie no jest wyższy stan wody, tak w, w okresie letnim to aż tego tyle nie ma.
Mhm.
Natomiast są stawy, bo to tak naprawdę głównie chodzi o, o stawy rybne, na których co prawda nie, nie można się kąpać, ale, ale różne tam przychodzą czasami do głowy, tak, i, i czasami, czasami jakieś tam w okresie zimowym różne próby morsowania, więc no, żeby też być przygotowanym, ta łódź temu, temu służy, a przyczepa będzie temu służyła, żeby legalnie można było nią się po drodze poruszać.
Mhm. Ale różne historie się zdarzają, tak. Mhm. Bo nie wszyscy, ja też nie wiedziałam, że nie można byle przyczepą takiej łodzi <laughs> po ulicach przeprowadzać.
No nie, <laughs> nie, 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 nie.
Przyczepa musi spełniać odpowiednie wymagania.
Tak, musi mieć homologację, musi mieć, tak, więc trzeba ją zarejestrować.
Ale, ale takie bezpieczeństwo to też, yy, po co Wam termowizja chociażby?
To termowizja po to, tak, znaczy wyszło to z e, takich bardzo realnych potrzeb, które u nas się na naszym terenie pojawiły.
Mhm.
Między innymi związane jest to z tym, że mamy dużo lasów na naszym terenie. Są osoby starsze, które czasami w tych lasach błądzą i jest potrzeba, żeby właśnie za, wykorzystując termowizję, też drona, chodzi głównie o drona, kamerę umieszczoną właśnie na tych nowoczesnych formach
Mhm.
no jakby śledzenia tych osób, tak? I poszukiwania, więc, więc będzie termowizja na dronie i będziemy mogli, jeżeli ktoś, no nie daj Boże, się zgubi gdzieś w tym lesie czy w tym innym miejscu, w łatw, w łatwy sposób odnaleźć. Też oczywiście ona może służyć przy różnego rodzaju poszukiwaniach, bo ona jest, jedna jest na dronie, ale też e, oczywiście do tych poszukiwań w domach, tak? Jeżeli tam ktoś jest zadymienie duże i poszukują osoby, która mogła zostać w trakcie pożaru, ale to jest mniejsza, mniejsza ta kamera.
Mhm. Mhm.
Natomiast podstawa to jest właśnie dron e, i poszukiwania w obszarze leśnym.
Nie wszystkie jednostki jeszcze są w taką termowizję wyposażone.
Nie wszystkie, bo też nie wszystkie pewnie potrzebują. Część będzie się doposażała, ale jest to dość drogie. Na razie te drony są kosztowne, jeżeli chodzi o Polskę. Mamy nadzieję, że trochę zapożyczając z Ukrainy tą myśl technologiczną, cena dronów w Polsce zacznie spadać, bo same kamery już nie są jakieś tam drogie. Natomiast dron w sumie około pięćdziesiąt tysięcy będzie nas, będzie nas to kosztowało. Więc no jest to spory wydatek, ale jest potrzebny naprawdę, bo jest coraz więcej osób, które takiej pomocy, pomocy potrzebują, tak? I mieliśmy taki przypadek też młodej osoby, która no, z różnych tam przyczyn, już nie chcę w to wchodzić, ale, ale też, też uciekła z domu i, i były te poszukiwania. Wtedy, nie, chcę, nie pamiętam tak szczerze mówiąc, ale jedna z jednostek miejskich straży przyjeżdżała do Urli, bo to akurat w Urlach było, właśnie z taką kamerą na dronie i te poszukiwania prowadziła w lesie. No i nas też trochę tak za...
Wspomniał Pan też, zainspirowało, tak?
Tak, żeby, żeby w to wejść.
Ale wspomniał Pan też, bo w ostatnim czasie tych poszukiwań, osób poszukiwanych na terenie powiatu wołomińskiego było kilka. Wspomniał Pan też, że może warto, żeby bliscy takich osób starszych, które nie są ubezwłasnowolnione, które wychodzą samodzielnie i mają kłopoty z powrotem, pomyślały o tym, żeby w ubraniach zainstalować tym osobom
Mhm. No są różne lokalizatory, tak? Tak, tak, tak.
lokalizatory, tak, więc
I to o to apelujemy, jeżeli ktoś ma taką osobę, która takiego wsparcia wymaga, to bardzo proszę, żeby starać się, to nie jest duży koszt, ale żeby jednak umieścić jakiś lokalizator, zaszyć czy w bluzie, czy w kurtce, w czapce, no w tym, w czym ta osoba najczęściej chodzi, może być przecież kilka tych lokalizatorów, są w formie chipów, są łatwo dostępne w tej chwili, można aplikację sobie na telefonie za, e, ściągnąć, zainstalować i śledzić tą osobę, nie daj Boże, gdyby coś się działo, no to wtedy to bardzo ułatwi zarówno straży, jak też policji e, namierzenie, a no wiadomo, termowizja działa Jak ta osoba jest jeszcze no, w miarę, mówiąc tak brzydko, ale wprost, jest żywa, tak? A jak nie daj, tak, jest niewyziębiona, nie ma hipotermii, ale no potem jak już no, nawet stanie się to no, no, niestety tragedia, że ktoś umrze i poszukujemy ciała, też przecież miało u nas miejsce takie zdarzenia, no to wtedy w łatwy sposób to ciało można odnaleźć, tak?
No jest niewyziębiona, tak?
I rodzina nie czeka, tak jak mieliśmy przypadek w jednej z miejscowości do wiosny, aż, aż to ciało jakoś tam w naturalny sposób przy pracach polowych się odnalazło.
Mhm.
No tylko można by było to wcześniej zrobić.
No taka rozmowa jest o tym bezpieczeństwie. Myślę, że od czasu do czasu bardzo potrzebna, żebyśmy zwracali uwagę pilniejszą na to, co się dzieje z naszymi, z naszymi bliskimi, zanim wydarzą się rzeczy, wydarzą się rzeczy trudne.
No niestety.
I święta to czas, to czas, w którym chcemy spędzać radośnie, spokojnie, więc szanowni Państwo, warto o tym pomyśleć. Kolejną rzeczą, która w okresie grzewczym jest bardzo ważna i o której ciągle nie pamiętamy, są czujniki. A jest Pan też osobą związaną z Ochotniczą Strażą Pożarną, więc może kilka słów na ten temat, dlaczego to jest takie ważne i przed czym chroni.
Mhm. Apelujemy o to, żeby czujniki czadu, czy wiadomo, tak, tlenku węgla instalować. Są możliwości, jest też wsparcie tutaj u nas w naszej gminie. Jeżeli ktoś naprawdę nie ma pieniędzy, zapraszam. Mamy ekodoradcę, jesteśmy w stanie taki czujnik zakupić, przekazać po to, żeby być bezpiecznym. Jeżeli naprawdę nie macie pieniędzy, zgłaszajcie się do urzędu. Będziemy takie czujniki zakupywać i mieszkańcom naszej gminy przekazywać. Z tym, że no, też pamiętajmy o tym, że te czujniki nie są na wieki wieków amen. One trzeba tak wymieniać, mogą się popsuć, mogą być baterie jakieś, wiadomo, no różnie może być, więc też sprawdź, sprawdźmy, że ten czujnik, który gdzieś tam u nas wisi, jest na pewno sprawny.
Trzeba wymieniać, tak?
Wiele jest jeszcze domów u nas, chociaż no jest program tutaj Mazowsze bez smogu i już powinniśmy odchodzić od spalania w piecach takich powiedzmy kaflowych czy innego rodzaju kuchniach, ale no niestety u nas na naszym terenie jeszcze wiele jest domów, które są tym opalane, więc tym bardziej tam, gdzie spalanie nie odbywa się w kotłowni czy w jakimś innym pomieszczeniu zamkniętym, ale jest to palone w kuchni czy w jakimś przedpokoju, to bardzo proszę, żeby się w taki czujnik czadu no albo samemu zakupić, albo zgłosić się do urzędu.
Mhm. I teraz może już bardziej świątecznie. Wirtualna choinka, co to za projekt, mhm. czyj to pomysł, kto się w to angażuje?
To jest projekt oparty o diecezję, diecezję warszawsko-praską, ale u nas na naszym terenie angażuje się w to obecna pani dyrektor Domu Kultury Magdalena Donoch.
Mhm.
I od wielu lat w to już angażuje się, wolontariusze się w to włączają, rozwożą, czy to jest węgiel, czy to jest jakieś inne, inne są potrzeby różne, więc, więc pozyskują te potrzebne, niezbędne artykuły czy materiały i osobom potrzebującym rozwożą.
Mhm.
I to jest takie...
Ta akcja się już skończyła, czy się zaczęła, czy jest w trakcie?
Jest, znaczy skończyć się tak naprawdę skończyła już w tej głównej swojej części. Natomiast jeżeli jeszcze są jakieś potrzeby, to na pewno można, yy, można się zgłosić jeszcze tutaj yy, do Domu Kultury w Jadowie yy, i będziemy starali się pomóc.
Mhm. Zanim tu przyszłam do Pana na górę, to zajrzałam oczywiście do Gminnego Ośrodka Kultury na dole, no i tam już tą świąteczną atmosferę czuć.
Mhm.
Najbardziej na, na święta, na choinki czekają przedszkolaki. No i też wiem, że Pan burmistrz też hołubi te przedszkolaki. Przy choince się już spotkaliście?
Tak, było już ubieranie choinki u nas w parku. Szopkę mamy w nowym miejscu w tym roku. Jest bardzo ładna, dobrze eksponowana.
Mhm.
Przedszkolaki tutaj akurat z Jadowa mają najbliżej, spacer, spacerkiem sobie przyszły, ubraliśmy choinkę, był Mikołaj, więc jestem bardzo zadowolony zarówno z moich pracowników, którzy przygotowali te dekoracje świąteczne, jak też z pracowników Domu Kultury, Kultury, którzy zapewnili Mikołaja i tę oprawę odpowiednią, też z pracowników przedszkola za to, że przygotowali.
Mhm. Mhm. Czyli Mikołaj był, brody nie zgubił.
Brody nie zgubił, czapki też nie, także wszystko było. Pracownicy przedszkola też się oczywiście spisali, przyprowadzili dzieci przygotowane.
Mhm. Mhm.
Dzieci poprzynosiły z domu bombki, ozdoby świąteczne. Mam nadzieję, że nie zginą z tych choinek, że będą przez cały okres świąteczny w parku, chociaż czasami jak coś bardzo komuś się podoba, a, ma, a jest potrzebne, no to wiadomo, też nie będziemy tutaj e, jakiś tam dochodzeń robić, ale kamerę na wszelki wypadek powiesiliśmy, więc, <laughs> więc wszystko się nagrywa.
Mhm. Albo potrzebne jest, tak. Mhm. Okej, czyli wszystko, wszystko, wszystko się da udowodnić.
A, a dziękuję bardzo właśnie wszystkim tym rodzicom, którzy przygotowali tych przedszkolaków. Bardzo to było miłe.
Mhm, mhm. Panie burmistrzu, zaczęliśmy od nowej dyrektor w Ośrodku Pomocy Społecznej, ale tak gdzieś z pamięci sobie przypominam, że gdy rozmawialiśmy rok temu, to jakieś powołania nowych dyrektorów były. Jak teraz ta kadra dyrektorska zarządcza w instytucjach gminy Jadów wygląda?
Mhm. Mhm. Znaczy wygląda w ten sposób, że no tutaj w Ośrodku Pomocy Społecznej nastąpiła zmiana. Jest nowa pani dyrektor, yy, dyrektorem na, na czas nieokreślony. Yy, na rok czasu Jolanta Rostek.
Możemy powiedzieć, kto i skąd?
Gratuluję pani dyrektor powołania i cieszę się, że będziemy współpracować.
A skąd pani dyrektor się zjawiła?
Pani dyrektor, yy, to jest powiat węgrowski, gmina Liw, jak się nie mylę, ale na pewno powiat węgrowski, więc niedaleko nas.
Mhm, mhm. Czyli troszeczkę blisko, ale trochę z zewnątrz, tak?
Tak, z zewnątrz, tak, z zewnątrz, ale osoba już wieloletni pracownik socjalny, więc, więc z doświadczeniem i sprawdzona.
Jeżeli chodzi też o dyrektorów, którzy się sprawdzili w ostatnim czasie, no to jest zarówno biblioteka, jak też Dom Kultury, gdzie byli powołani na rok dyrektorzy. Jestem bardzo zadowolony z ich pracy i zdecydowałem, że powołam ich na pięcioletnie teraz kadencje.
Mhm.
Pani dyrektor biblioteki Monika Gałązka już jest powołana, gratuluję i w najbliższym czasie jeszcze powołam panią Magdalenę Donoch na dyrektora też Domu Kultury.
Mhm.
I też gratuluję jej.
To mój wydawca zawsze przy okazji takich rozmów dopomina się informacji o drogach, chodnikach i innych, innych, e, innych obiektach infrastruktury. <laughs> Czy to coś nowego od ostatniego spotkania?
Jest w trakcie, w trakcie budowa trwa, firma weszła, buduje ulicę, jedna jest skończona, będzie poświęcenie, otwarcie, to jest Polna w Sitnem, mieszkańcy tam szykują odpowiednie przyjęcie, tak? Jeżeli chodzi o otwarcie, przyjęcie zaproszonych gości oczywiście w tym sensie i otwarcie tej drogi.
Mhm.
Teraz trwa budowa ulicy Pięknej w Borzymach. No i oczywiście przygotowujemy następne przetargi czy zapytania ofertowe w zależności od kwoty na następne projekty dróg. Teraz będziemy, albo dzisiaj jest ogłoszone, albo jutro, czy tam pojutrze będzie na pewno.
Mhm.
Jest to przetarg na ulicę Kolejową, na projekt ulicy Kolejowej w Szewnicy. Tam powstaje parking Parku i Jedź.
Mhm.
W Urlach już jest wybudowany, a teraz właśnie budowany jest w Szewnicy. Zobowiązaliśmy się jako gmina, że ten parking przejmiemy, będziemy go utrzymywać i dbać o niego. No i chcemy zapewnić też odpowiedni dojazd, ponieważ tam jest dojazd taką drogą gruntową i, i no jest to utrudnione, więc będziemy budować w najbliższym czasie. Projektujemy. Myślę, że bez zbędnej zwłoki będziemy też budować ulicę Kolejową w Szewnicy.
Panie burmistrzu, wspomniał Pan <clears throat> przed wejściem na antenę, że czeka Pana wiele spotkań wigilijnych. Nie ze wszystkimi będzie Pan miał jednak okazję spotkać się osobiście, więc może proszę wykorzystać ten nasz czas antenowy i kilka słów do tych mieszkańców, do których nie będzie Pan miał okazji bezpośrednio dotrzeć.
Mhm. No tak, dobrze, dziękuję bardzo za taką możliwość. Drodzy mieszkańcy, z okazji tych zbliżających się świąt chciałem złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim szczęścia, ponieważ uważam, że szczęście jest tym, co jest bardzo ludziom potrzebne. Też mieszkańcom naszej gminy przeważnie mówi się, że życzymy sobie zdrowia przede wszystkim. Ja mam inne zdanie, ponieważ uważam, że są ludzie zdrowi, a, a są smutni, nieszczęśliwi i, i ciężko jakoś jest im żyć. Natomiast jak nawet coś nie domaga, boli, ale jednak jesteśmy szczęśliwi, w tym gronie rodzinnym się spotykamy, jest naprawdę bardzo dobrze, więc tego Wam życzę. Oczywiście też i zdrowia. Życzę Wam, żeby się Wasze marzenia spełniały, żebyście osiągnęli sukces zarówno w swoich rodzinach, jak też w pracy zawodowej, czy w zainteresowaniach, w działalności społecznej, czy jakiejś kulturalnej, jakiejkolwiek innej, którą, którą zajmujecie się, w której działacie.
Mam nadzieję, że te święta będą rodzinne, że będziecie mogli spotkać tych wszystkich, których chcecie, że nie zabraknie miejsca przy stole dla nikogo. I życzę Wam, żeby nowonarodzony Pan Jezus błogosławił nam wszystkim w przyszłym roku. Wszystkiego najlepszego.
A ja może jeszcze tylko dołożę, ja życzę Państwu, dołączając się do wszystkiego, o czym tu Pan Burmistrz powiedział, bezpiecznych świąt i do siego roku.
Dziękujemy bardzo.
Przypomnę jeszcze, że może dzisiaj naszym gościem, a właściwie my gościliśmy z kamerą u pana Rafała Rozpary, burmistrza miasta i gminy Jadów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.